Witam Państwa. Pole cebuli z dymki, cebula wykopana. Zaraz Państwo zobaczycie, jak wygląda. Oczywiście producent nie zdążył niestety zebrać, ale musi to zebrać dosyć szybko.
Nazywam się Piotr Borczyński. Od dwudziestu pięciu lat jestem doradcą upraw warzywniczych. Pracuję w Kujawsko-Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo.
No tak to wygląda. Liczymy na ten plon około pięćdziesiąt ton. Został ścięty szczypior. Oczywiście ten, który leżał, nie zawsze się udało go przyciąć. Był jeszcze zielony, był mokry, więc no, tak to, tak to wygląda. Kaliber bardzo fajny, duża cebula. Jest to cebula pod obieranie, więc no, bardzo dobrze, nie będzie żadnych większych odpadów, tak? Zbierzemy cebulę, to, to, to zobaczymy, jaki będzie, jaki będzie plon ewentualnie w przyszłym tygodniu, ponieważ też będzie posadzony brokuł. Podzielę się z Państwem tą informacją, także zapraszam do oglądania następnych filmów z upraw warzyw gruntowych.